It's in my mind, we're still okay. If I can't stay with you, would I run away? No. If I can stay with you, I will find a way. 'Cause I don't run, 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 run away. No, I won't run, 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 run.
Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie i bym was bardzo serdecznie chciał zaprosić na mój inny kanał niż ten, bo tu w ogóle 3 lata filmów nie było. No i bym chciał was zaprosić na inny kanał. Zapraszam was na kanał Palon, link w opisie do kanału i na Instagram Palon_pod. Zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie i właśnie sobie patrzę na podgląd. Tutaj wam też mogę pokazać, tak? No i patrzcie to. Tutaj tak lecimy. Czekajcie tylko sobie, o tak. Weźmiemy sobie tak. No i nie chcę tego filmu na przykład oglądać, bo to było 3 lata temu. No i widać, że ten film uzyskał 158 wyświetleń, co jest bardzo dużo. Informacji tu chyba on żadnych nie ma, no nie ma. I założyłem go w sumie mój brat go założył, ale postanowiłem, że sobie inny kanał założę. No i postanowiłem sobie takie kanał założyć, jak wpisujecie Palon, to macie mój nowy kanał, więc was serdecznie wszystkich zapraszam. No i co, do widzenia, elo.